Witam, witam ponownie na kanale. Dzisiaj bardzo wczesna pora, ale dalsza droga. Jedziemy do Włocławka na Moto-Aero. No na lotnisko pod Włocławkiem Tocha. Tocha się przygotowuje, ubiera. No i moi drodzy, ruszamy. Będziemy wam pokazywać jakieś obrazki z trasy, choć dzisiaj monotonnie, bo jedziemy autostradą. No czas nagli, więc ruszamy.
I jestem na miejscu zbiórki. To dzisiaj na zaproszenie Radka jedziemy. Wiktoria jeszcze tankuje swój motocykl, a widzę, że Radek z Marysią już gotowi do drogi. Także zaraz ruszamy w trasę. Wyjeżdżamy z Częstochowy, jedziemy do Kruszyna na Moto-Aero, tam na lotnisko Aeroklubu Włocławskiego. Później Radek zaprosił swoje rodzinne strony. No i myślę, że jeszcze jakąś okolicę pozwiedzamy, także będzie się działo. Wyjeżdżamy właśnie węzłem na autostradę. No i taka trochę monotonna droga, ale dzisiaj musimy zrobić sporo kilometrów, także wyjeżdżamy. No jak na pierwszego maja to trochę ruchu się zrobiło. Jedziemy na trzy motocykle w pięć osób. Radek z Marysią, ja z Tosią i z tyłu Wiktoria, która zabezpiecza nasze tyły. No i przy okazji spogląda na dziewczyny, czy którejś się nie przesypia. Cały czas to kontrolujemy, bo bezpieczeństwo przede wszystkim.
I szybki przystanek. Tu już towarzystwo siada. My też się szykujemy i jedziemy w dalszą drogę.
Wjeżdżamy na teren lotniska w Kruszynie. Także no, widzę, że całkiem dobry czas mamy. Organizatorzy nas witają. Tu już jakieś stoiska porozkładane. Po prawej stronie scena stoi, jakieś motocykle. Na razie jeszcze nie za wiele, ale widzę, że czas jest dobry, więc pewnie wszystko jeszcze przed nami. Parkujemy i idziemy się rozejrzeć.
No już motungi się zjeżdżają. Na scenie już tam muzyczka przygrywa. Jakiś samolot tutaj. Yy, strefa gastronomiczna. Nasze zabezpieczenie pożarowo-medyczne. Tam hangary. W dala widać szybowce. A będziemy tu dzisiaj zwiedzać.
Miasto Włocławek.
I tutaj nasza ekipa, Radosław.
Wiki na łączach, a najmłodsza młodzież
Urząd Gminy Włocławek oraz
na wybiegu. I tutaj motoksy już poustawiane, ze sceny nas organizatorzy witają, jakieś sprawy organizacyjne.
Oczywiście prosimy o zachowanie ostrożności i bezpieczeństwa. Poruszamy się zgodnie z przepisami.
Życzę tego, ten, na ten cały rok, żeby był bezpieczny, tyle bezpiecznych wyjazdów, tyle powrotów, co wyjazdów, tak jak lotnikom się życzy, tyle y, lądowań, co startów. Także ja serdecznie wszystkim motocyklistom tej radości z tego motocyklowego. Y, otwieramy ten sezon motocyklowy i lotniczy. Dziękuję bardzo i udanej zabawy. Wszystkiego dobrego.
O, i strefa gastronomiczna to zawsze cieszy się dużym zainteresowaniem. A cóż, będziemy zwiedzać. I tutaj stanowisko organizatorów Moto-Aero dwa tysiące dwadzieścia pięć. Można zaopatrzyć się w blachę zlotową. No i jak na lotnisku, no to muszą być szybowce. Tutaj hangar z szybowcami. A tu dziewczęta przyglądają się. O, tutaj ciekawostka. Panowie szykują spadochron. No to ważna rzecz. Towarzystwo dojeżdża, ale tu takie ciekawostki też zaparkowały. W S K, no i oczywiście odpowiednie nakrycie głowy.
Kolorach daje mi, ja i ona już na zawsze. Andzia, o Andzia, o Andzia, o Andzia.
Będę żył jak król. Będę żył jak król. Będę żył jak król. Będę żył jak...
Muzyka tu elegancko ze sceny przygrywa, a motocykli coraz więcej nas tutaj. Popatrzcie sobie, ustawiamy się. Ja stoję akurat, pokażę wam na środku lądowiska,
Zobacz, jak wiele tej miłości nas.
a tu już coraz dalej, coraz więcej motocykli.
Jeszcze tu jesteś, jeszcze kochać chcesz. Czerwone wino, czerwone jak krew. Blues jeden wie, co tu stanie się. Łapać garścią każdą z chwil, gdzie znowu noc otuli mnie, zabierze.
Można spokojnie stawiać motocykle. Bardzo proszę, tak? To tyle, jeśli chodzi o ogłoszenia. A teraz paragraf.
Ale mój to jest to, kocham go, kocham go, ale mój to jest to, kocham go, ale mój. Lecą garki, talerze, lekko się unosi bierze.
Garki i talerze,
No i gratkę ma sąsiedztwo na dokładkę.
na dokładkę
Tam na rogu kumple stoją, no i też się widzę boją.
stoją, oni się
I Wiktorię opanuj w końcu cały świat.
O Wiktorio, moja Wiktorio, o Wiktorio, ma. Dziękujemy wam bardzo, do zobaczenia.
Nasze klubowe. Jak to ten, jedno z pytań, które brzmiało, było także taka podpowiedź. Włocławek warto.
Za parę minut będziemy ruszali na paradę. W tej chwili blokujemy już wjazd. Nie można wjechać, nie można wyjechać. Będziemy ustawiali się do parady. Dosłownie to potrwa, myślę, około dziesięciu minut. E, służby zabezpieczają, więc jedziemy e, zgodnie z tym, jak będą tutaj nasze służby na lotnisku e, kierowały i e, święcenie będzie odbywało się wszystkich maszyn wyjeżdżających. E,
Wyjeżdżamy razem z końcówką parady już z lotniska, jeszcze ostatnie motocykle wyjeżdżają. Dziękujemy organizatorom, my już y, ruszamy dalej. Jeszcze dzisiaj dużo atrakcji przed nami, a kilometrów też jeszcze mamy dużo do zrobienia, także jedziemy w rodzinne strony Radka, a później jeszcze jest kilka zaplanowanych niespodzianek. Chyba nie tylko dzisiaj będzie latanie, ale również pływanie.
Jak możecie zobaczyć, wszędzie pełno rzepaku, także sezon na zdjęcia w rzepaku uważam za otwarty. Moi drodzy, i właśnie wyjeżdżamy po pysznym obiadku domowym od mamy Radka. Bardzo dziękujemy, wszystko było bardzo smaczne. No i ruszamy w dalszą drogę do Nieszawy na przeprawę promową, także teraz trochę będzie pływania. Dla odmiany po autostradzie teraz włóczymy się troszeczkę bocznymi drogami, po małych miejscowościach, troszkę między polami i jak widzicie, cały czas żółty rzepak nam towarzyszy. Piękna zieleń lasów województwa kujawsko-pomorskiego, także też możemy troszkę się tutaj porozglądać na bocznych drogach i cieszyć się tą wiosenną, żywą zielenią. I jesteśmy już w Nieszawie na przeprawie promowej. Pięknie widać Wisłę, także zajmujemy miejsce i czekamy, aż prom po nas przypłynie. I moi drodzy, jesteśmy w Nieszawie, tutaj na przeprawie promowej przez Wisłę. Pokażę wam, już z drugiej strony prom stoi. Za chwilę przypłynie na naszą stronę, na nasz brzeg i będziemy się ładować. Także nasze sprzęty i towarzystwo tutaj w gotowości. Czekając na prom, tutaj Radek jako, no można powiedzieć, pochodzący z okolic, tutaj powie wam no, różne takie atrakcje okolic. Bo jesteśmy najbliżej, to mamy Ciechocinek, tak?
Tak jest. Ciechocinek jest najbliżej. Wiadomo w Ciechocinku co jest.
Dom zdrojowy.
Dom zdrojowy, ale i nie tylko. Można coś tam sobie obejrzeć. Jasia i Małgosię chociażby. Ale też są też inne atrakcje. A tutaj wokoło, oczywiście z Ciechocinka mamy już niedaleko do Torunia, na stary rynek w Toruniu, stare miasto, wiadomo, stare pierniki, też nie tylko. A poza tym możemy jeszcze, niedaleko mamy tutaj yy, krzywą Mysią wieżę. Mysią wieżę na Gople, tam gdzie, gdzie króla Popiela zjadły myszy, więc też ją warto obejrzeć. Wchodzi się tam na wieżę, na sam szczyt. Super widoki. Oczywiście e, e, żegluga po Gople. E, niedaleko też mamy Biskupin, stary gród pradawny. E, też warto go obejrzeć. I Muzeum Kolejki Wąskotorowej w Wenecji tak zwanej.
A tymczasem, moi drodzy, no widzicie, atrakcji tutaj w okolicy nie brakuje. Dobrze mieć takiego przewodnika ze sobą. A tutaj już dojeżdża prom. Zaraz musimy się odsunąć, bo auta będą zjeżdżały. Zaraz będzie cumował. No i będziemy przeprawiać się przez Wisłę na drugi brzeg. A i teraz będzie cumowanie.
I auta będą zjeżdżały na ląd. No i my na ich miejsce będziemy wjeżdżać. My już na promie, ciaśniutko zaparkowane maszyny, jak sardynki, a tutaj już wjeżdżają samochody, a jeden na razie.
Jak sardynki.
No i nasze syreny.
<laughs> Pomachajcie syrenki. <laughs>
Towarzystwo motocyklowe do nas dołączyło, jest nas coraz więcej motocyklistów, czyli prom opanowany dzisiaj nie przez samochody, a przez motocykle. Odcumowaliśmy, już płyniemy. Tutaj nasza przystań zostaje w tyle, a my już na Wiśle. Jakieś łódeczki tam pływają, a my mamy dobre miejsca. Jako pierwsi wjechaliśmy na prom. Właśnie będziemy cumować. Już jesteśmy prawie przy brzegu, tu już towarzystwo na drugim brzegu czeka. Jeszcze trochę pięknej zieleni. Jedziemy sobie na zaporę wodną we Włocławku. Tam jest elektrownia wodna. No i będzie można też rzucić okiem na Jezioro Włocławskie. Dojechaliśmy, ponownie piękny widok Wisły, no i widać już zaporę wodną i elektrownię we Włocławku. Już jesteśmy na tamie Włocławek. Tutaj widać zaporę, elektrownię. Tutaj jest już ten niższy poziom wody, około dwudziestu metrów niżej. A tam jest krzyż upamiętniający, bo to tutaj właśnie do rzeki wrzucili księdza Jerzego Popiełuszkę i to jest krzyż przywieziony w dziewięćdziesiątym pierwszym roku z lotniska, tam gdzie dzisiaj byliśmy, pod którym to krzyżem papież Jan Paweł drugi odprawiał mszę świętą. A tutaj jest to konkretne miejsce, gdzie ksiądz Jerzy Popiełuszko został wrzucony do Wisły.
Zapora wodna była dzisiaj naszą ostatnią atrakcją w czasie tej wycieczki, także zbieramy się już w stronę domu, jedziemy, no bo jeszcze długa droga przed nami. Przejeżdżamy przez zaporę, już udając się w kierunku domu. I wjeżdżamy na autostradę, udajemy się w kierunku Częstochowy. Tu już Was może nie będę zanudzał jazdą po autostradzie, ale chciałem bardzo podziękować moim kompanom dzisiejszego dnia. Radkowi za propozycję, Wiktorii, Marysi i Tosi za dotrzymanie towarzystwa. No i co, moi drodzy, lewa w górę i do następnego odcinka. Jak zwykle zapraszam do subskrypcji, komentarzy i lajkowania.